Już stracone na zawsze.
No niby się przymierzałem, ale nie pamiętam.
To było dorobione, to nie było oryginalne, to jest druga rzecz. No, jak to wygląda, to zabytek tak nie powinien wyglądać, to jest za mocno. No ja jestem praktycznie co drugi dzień. Tak w tygodniu 2-3 razy w tygodniu jestem. W soboty, niedzielę to już na dłużej trochę. Także jestem bardzo często tutaj i widzę aktualnie, co się dzieje w każdym dniem.
Kiedy pan zauważył, że ten fragment się zawalił?
To było dokładnie 30 chyba listopada. Byłem jeszcze, to wszystko było i stało. Zrobiłem zdjęcia tam między innymi tego placu zabaw i tych wszystkich tutaj i wszystko jeszcze stało. Na drugi dzień już było wszystko zrzucone, gruzu, cała fura, belki przewrócone i tak zostałem w takim stanie. Później poszedłem chyba 7 zobaczyć, no to już pracownicy tu byli, już uprzątnęli gruz.
Co było przyczyną zawalenia się? Jak pan sądzi? Czy to byli chuligani, czy to wichura? Czy po prostu brak tutaj jakiegoś nadzoru,
I ja osobiście uważam, że zrobili to chuligani. A konkretnie myślę, że to po prostu komuś zależało na tym drewnie, żeby mieć na opał.
które podpierało, tak?
Tak, bo to było podparte i no parę belek mogło zginąć i po prostu z czasem to się samo obsunęło. Deszcze, bo przecież padały deszcze też trochę, także to się mogło wtedy przez to obsunąć.
W jakim stanie są te ruiny i w ogóle cała Góra Zamkowa?
No cała Góra Zamkowa, no widać, że jest cała ta praca, która wykonana była przez wykonujący konserwację, po prostu poszła na marne, uważam, bo widać teraz efekty, że wszystkie te skarpy obsunięte, gruz, wszystko zsunięte, gałęzi pełno, wszystko po prostu jest zaniedbane, nie jest zabezpieczone przed zimą i wygląda jak wygląda, no co dużo mówić.
Degradacja będzie postępowała?
Będzie postępowała degradacja na pewno, nie ulega wątpliwości, bo przyjdzie zima, przyjdą mrozy, to jest mokre w tej chwili. To będzie po prostu pękać wszystko, nie?
No, powrócić by trzeba było do momentu, kiedy były wykonywane prace archeologiczne. Teren został odkryty, gdzieniegdzie podkrywano fragmenty murów średniowiecznych i w zeszłym roku przeprowadzono prace konserwatorskie przy tych reliktach murów średniowiecznych. W trakcie tych prac obsunął się teren spod podpory, która została niedawno zdemontowana. Obsunęła się ziemia i po prostu widać było, że ta podpora wisi w powietrzu. Ona została zabezpieczona, czyli że nie ma fundamentu, tak.
Nie ma fundamentu. Pod tą częścią.
Tak.
Brak oparcia dla podpory łuku stanowi niebezpieczeństwo nie tylko dla tej podpory, no nie mówię już o ludziach, którzy tu w pobliżu mogliby być akurat, ale również dla większej części fragmentu, który w tej chwili jeszcze pozostał. Był fragment betonu z prętami, który górę wiązał, dwie części podpory z obydwu stron. I to mogłoby pociągnąć po prostu więcej.
Nie doszło do żadnego zawalenia. To było po prostu planowa rozbiórka, tak?
Nie, ten element muru był cały czas podparty, podstemplowany, był zabezpieczony, natomiast ponieważ to osuwanie się gruntu spod tego elementu ciągle się powiększało, wystąpiliśmy z wnioskiem do wojewódzkiego konserwatora zabytków o zgodę na demontaż. Po naszym wniosku konserwator na podstawie wizji lokalnej przeprowadzonej tutaj wydał decyzję zezwalającą na demontaż tych współcześnie dobudowanych fragmentów i wtedy zleciliśmy wykonanie tych prac firmie zgodnie z decyzją. Dopiero wtedy usunięto te podstemplowania i w zasadzie zdemontowano cały ten fragment oraz dobudowano kawałek łuku, żeby chociaż fragment zarysy pozostał, żeby było wyobrażenie, jak to wyglądało. Nie był to jakiś cenny historycznie fragment.
Podejrzewacie Państwo, że to było po prostu zbudowane w XX wieku, tak?
Znaczy, patrząc na cegłę, na sposób ułożenia, na zaprawy, raczej nastąpiło to po II wojnie światowej. Znaczy, jest dokumentacja projektowa wykonana na nasze zamówienie. Dokumentacja pokazuje, w jaki sposób tu zagospodarować górę zamkową, w jaki sposób udostępnić to turystom i jak miałaby być odbudowana wieża Klimek. Natomiast kiedy to będzie realizowane, to no, zależy od władz miasta, od Rady Miejskiej.